Subaru Impreza oraz Mitsubishi Lancer, dwóch odwiecznych rywali z Japonii. Obydwa teoretycznie wywodzą się z tego samego świata, świata rajdów, świata W R C, a jednak fani tych modeli stoją murem tylko za tym jedynym, który jest bliższy ich sercu. Dzisiejszy film więc mamy nadzieję, że raz na zawsze rozwieje wątpliwości, który z tych dwóch legendarnych samochodów jest lepszy. Ech, ale się gramolisz z tego auta, chłopie.
Wysiadam, wysiadam, Szymek.
Tak, dobra. Przyjechałeś Lancerem.
Tak.
I uważasz, że Lancer w pojedynku z Subaru, ikonicznym pojedynku dla fanów motoryzacji, będzie lepszy, tak?
Dokładnie tak.
A zwróciłeś może uwagę na taki fakt, że Lancera Evo już nie produkują. Imprezę, co prawda nie pod nazwą Impreza, tylko to już jest Subaru S T I, robią. Być może Lancera nie robią dlatego, że go nikt nie chciał.
Stoisz przed legendą japońskiej motoryzacji, jakim jest Lancer Evo dziesięć,
Legendy, która umarła.
która w tym momencie żyje, odradza się.
Nie żyje, nie da się tego auta kupić.
Skończyła jako bohater, jako legenda, wszyscy będziemy ją wspominać. A to z każdą generacją jest tylko większe, grubsze, wolniejsze.
Ale nie jest wolniej, nie jest wolniejsze.
Jest wolniejsze, jest wolniejsze.
Nie jest wolniejsze, bo mimo tego, że jest większe i cięższe, to jest coraz mocniejsze.
Dobra, możemy sobie tak gadać i gadać, tylko powiedz mi, dlaczego przyjechałeś Lanosem, a nie S T I-em w sedanie, który <laughs> bardziej by pasował do dzisiejszego odcinka.
Bo ten jest starszy generacyjnie, być może te kilka lat wstecz w rozwoju technologicznym sprawi, że nasz dzisiejszy pojedynek będzie porównany, czyli innymi słowy, daje ci fory.
Dobra, nie ma co gadać, przekonajmy się w pojedynku na prostej. Myślę, że wygram ja.
Nie ma szans, ale spróbujmy.
No to dawaj.
Jednak zanim dojdzie do starcia tych dwóch samochodów w Drag Race'ie, szybkie przypomnienie. Po poprzednim odcinku wybraliście na naszym Facebooku zwycięzcę i do kolejnej rundy przeszedł Nissan G T R. W tym odcinku również to wy macie pełną władzę i wy wybierzecie, czy do kolejnej rundy Battle z tego odcinka przejdzie Impreza, czy też Lancer. Dodatkowo w dalszym ciągu wybieramy osoby, które wezmą udział w nagraniach wielkiego finału. Jak się do niego dostać, dowiecie się w dalszej części, a teraz już przenieśmy się na linię startową.
Słuchajcie, Łukasz jeszcze tego nie wie, ale ja nie mam zwykłego S T I-ka.
W tym wyścigu liczę na swoje szczęście,
Nie mam dwuipółlitrowego silnika trzystu koni mechanicznych, który przyspieszy do setki w pięć i dwie dziesiąte sekundy, tylko mam wersję Spec C, na bazie której budowane są rajdówki.
liczę na swoje szanse, może nie szczęście. No po prostu na możliwości tego samochodu.
dwa litry, niby mniej, ale mocy więcej. trzysta dwadzieścia koni mechanicznych, cztery i pół sekundy do setki, lżejsza buda i parę ciekawych takich zagwozdek, ciekawostek technologicznych, o których opowiem Wam później. No ale teraz chyba przystąpimy do formalności. Co, Łukasz, gotowy jesteś?
Gotowy.
To słuchaj, jako że Ty masz automat, to ja nie będę ruszał, że tak powiem, z procedury, w cudzysłowie, e, tylko ruszę sobie tak normalnie po ludzku, jakbym ruszał ze świateł, ale wiadomo, że jedziemy na poważnie i kto pierwszy, ten lepszy.
Kogo pierwsze auto, tego lepsze auto.
Czy to wygram? Czy dociągnę? A, udało się. Ale niewiele brakowało. Jestem zaskoczony tym, jak Lancer szybko pojechał. Szybki ten Lancer całkiem. Jak z pewnością bardzo dobrze wiecie, Subaru posiadają silniki typu boxer, co przekłada się nie tylko na niepowtarzalne brzmienie tych samochodów, ale również na to, że silnik typu boxer można zamontować niżej, a więc mamy niżej umiejscowiony środek ciężkości, a więc auto prowadzi się lepiej. A jakby tego wszystkiego było jeszcze mało, ten konkretny egzemplarz, a więc Spec C, posiada przednie wahacze regulowane na unibolach, a więc możemy sobie dostosować tryb zawieszenia, typ jakby jego zestrojenia w zależności od toru, po którym się poruszamy. A jeszcze jako wisienka na całym torcie Subaru jest lżejsze od Lancera. Poza tym Impreza to legenda rajdowych odcinków specjalnych. Samochody Subaru wygrały w sumie czterdzieści siedem rajdów w kategorii W R C, natomiast Mitsubishi tylko trzydzieści cztery. A to już o czymś świadczy. Poza tym za kierownicą Subaru ścigały się takie ikony motoryzacji jak Colin McRae, Tommi Mäkinen, Richard Burns, Peter Solberg czy Carlos Sainz.
I doświadczenie, które Subaru zdobywało w W R C, było stopniowo implementowane do ich drogowych samochodów. Dlatego też były i są one w dalszym ciągu tak dobre, tak dopracowane. Ten przykładowo egzemplarz Imprezy Spec C z przodu posiada mechanizm różnicowy typu Torsen, natomiast z tyłu szperę płytkową, a jakby tego wszystkiego jeszcze było mało, mamy tutaj aktywny centralny mechanizm różnicowy, którego stopień spięcia możemy dostosowywać takim przełącznikiem, który mamy na konsoli centralnej. Może być to napęd symetryczny, z którego Subaru słynie, albo napęd inteligentny, który się będzie dostosowywał w zależności od warunków na drodze. No, wspaniały pokaz rajdowej inżynierii w tak de facto drogowym samochodzie. A jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny Imprezy trzeciej generacji, to no cóż, jeden, jedyny raz w historii tego modelu Japończycy postanowili postawić na taką właśnie praktyczną, kompaktową linię nadwozia, po czym od razu znowu wrócili do korzeni, czyli do sedana. Dla niektórych ta generacja Imprezy jest taką swoistą ujmą na honorze Subaru, ale dla mnie to auto wcale nie wygląda tak źle. Zresztą nieważne jak źle by wyglądało, i tak wszystko rekompensują mi właściwości jezdne tego samochodu, które są po prostu genialne. Moi drodzy, nasz partner, czyli Driving Experience, przygotował dla Was kody rabatowe minus dwadzieścia procent na przejazdy samochodami marzeń. Możecie spełnić swoje marzenie, bądź też kupić taki przejazd komuś jako prezent, korzystając z kodu rabatowego w opisie tego filmu. Liczba kodów jest ograniczona, więc kto pierwszy, ten lepszy. Dodatkowo, jeżeli w opisie waszego zamówienia wpiszecie, któremu z aut kibicujecie w Battle i dlaczego, będziecie mieli wówczas szansę, by spędzić z nami cały dzień na torze w Kielcach, obcując świetnymi samochodami, no i nagrywając wielki finał naszego programu Battle. No a teraz przechodzimy już do konkurencji specjalnej. Właśnie widzicie nas i walizki, które ustawiamy, nie wiedząc do końca po co. Z początku w sumie to wszystko wydawało się dosyć głupie, ale już za chwilę ta konkurencja obnaży słabość jednego z samochodów. Patrz Łukasz, mamy tutaj walizki od naszej ekipy. Czy domyślasz się dlaczego?
Nie mam pojęcia.
Słuchaj Łukasz, nasze auta to supercar killery, tak można powiedzieć, tylko że w takim drogowym wydaniu. Obydwoje mamy dwie pary drzwi, mamy bagażnik, a więc te auta powinny posłużyć z powodzeniem do przewożenia rodziny i bagaży na wakacje. Dlatego też sprawdzimy sobie pakowność naszych samochodów.
Także zacznijmy ode mnie. Pozwól, że ja tutaj polecę najpierw od tych dużych. Widzę, że...
Ale i tak jest lepiej niż myślałem.
Chwila.
Może ci pomóc.
Spoko, jakoś sobie dam radę. Tylko teraz pytanie, czy to jakoś taktycznie zrobić? Dobra. Wydaje mi się, że wszystko oprócz tej dużej wejdzie.
Nie bawmy się w walizkę, w walizkę, bo to nie o to w tym chodzi. Musimy spakować całą pięcioosobową rodzinę w pięcioraczku.
Pakowny.
No, chyba przepisowo nawet wystaje, w sensie nie za dużo wystaje.
No nie wystaje, popatrz. Klapa bagażnika, zderzak, wszystko w normie.
Momencik. No, kłóciłbym się.
Ja bym to zaliczył. Myślę, że widzowie podejmą ostateczną decyzję, czy to zostanie zaliczone, czy nie. Piszcie w komentarzach. A teraz może sprawdźmy, jak w Twoim Lancerze z pakownością. Ja będę obserwował. Chyba będzie gorzej, mój drogi.
No właśnie, nie, nie spodziewałem się takiej sytuacji. <clears throat> Lubię dobrą muzykę, ale ten subwoofer mi trochę przeszkadza. O, dobra.
No. Pomoc?
Nie, nie, nie.
Łukasz, co wykazała nasza konkurencja?
Że mamy za dużo walizek.
I że sedany są mniej, mniej praktyczne niż hatchbacki. Mimo że hejtowałeś Subaru za to, że jest hatchbackiem, a nie sedanem, to zobacz, ile tutaj się zmieściło, mój drogi!
Wolę dobrą muzykę niż walizki.
Co kto lubi. Ja bym chciał powiedzieć, że ta konkurencja nie pokazała i nie wyjaśniła absolutnie nic.
Totalnie nic.
Wartość merytoryczna równa zero.
Zero.
Poziom merytoryczności niżej niż poziom toru Kielce.
Mitsubishi Lancer Evo dziesięć. Ten samochód to ostatni z wielkiego rodu Lancerów Evo. Z każdą generacją stawały się coraz lepsze. Każdą generację łączyły dwie stałe cechy. Napęd na cztery koła oraz silnik dwa zero turbo. Dla laika stwarza pozory rodzinnego sedana. Ale czy na pewno? No właśnie, nie do końca.
Lancer jest ostry jak brzytwa. Spójrzcie na ten spoiler, na agresywne nadwozie poprowadzone ostrymi liniami, wyczynowy układ hamulcowy, poszerzone nadkola, wloty powietrza na masce. Gdy patrzymy mu w oczy, widzimy spojrzenie mordercy odcinków specjalnych. On po prostu chce jeździć i wygrywać. Szymon, mówiąc o Tomim Mäkinenie, trochę przesadził. Mówił, że jest on legendą Subaru, podczas gdy w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć zdobył cztery tytuły mistrzowskie W R C za kierownicą Mitsubishi. Subaru był na końcu swojej wielkiej kariery, wielkiej kariery pod znakiem trzech diamentów. To tak jakby mówić o Michaelu Schumacherze, że był legendą McLarena, a każdy przecież kojarzy go z Ferrari. Mam nadzieję, że was przekonałem. Zresztą jeżeli nie, to spójrzcie, jak on się prowadzi, jak brzmi, jedzie jak po sznurku, reaguje na każdą korektę toru jazdy. Czuć w nim lekkość, co niejako ma odzwierciedlenie w rzeczywistości, ze względu na to, że względem generacji dziewiątej silnik został odchudzony o dwanaście kilo i ma o dziesięć niutonometrów więcej. Jest też podobno bardziej ekonomiczny i ekologiczny, ale no nie o to w tym chodzi. Chodzi w tym o to, kto jest lepszy. A kto jest lepszy, pokaże nam próba czasowa na torze.
Zanim czasówka jednak, to małe przypomnienie. Uruchomiliśmy w końcu długo wyczekiwany przez Was sklep Wheel with It Wear. Możecie tam między innymi kupić limitowany wzór koszulek Battle w zestawie z brelokiem, naklejkami oraz kartką z podpisami całej ekipy. Do tego, jeśli w opisie zamówienia napiszecie, któremu z aut w Battle najbardziej kibicujecie i dlaczego, będziecie mieli szansę na spędzenie z nami całego dnia na torze, nagrywając wspólnie wielki finał Battle. A tymczasem wracamy do Łukasza w Lancerze.
Łukasz, gotowy?
Gotowy?
No to proszę, ostatnie chwile, koncentracja i zaczynamy. Trzy, dwa, jeden, ogień!
Ale zachowawczo.
Płynny skręt w prawo.
Zachowawczo bardzo.
Oj, poślizg się pojawił. Bardzo ładna kontra, bardzo ładna kontra.
Delikatny. Znowu była kontra.
Łukasz, os- pamiętaj, ostatnia prosta teraz jakby? Pełen gaz, pełen gaz.
Znowu go rzuciło.
Ostatnie zakręty. Dwa, podwójne prawe. I pełen gaz. Do mety, do mety, do mety. Pięknie. Dzięki.
Jak oceniasz jego przejazd?
Jak się czujesz? Powiedz, jak się czujesz?
No powiem szczerze, a dużo adrenaliny.
Dobra, jestem za kierownicą auta, które jest bazą pod rajdówkę. Nie ma szans, żebym to przegrał. Ale stresik jest. Jestem gotowy?
Trzy, dwa, jeden. Zgubiona linia, Szymon. Nie możesz poświęcać drugiego zakrętu, absolutnie. Ale walczymy dalej, pamiętaj. Jeden zakręt to nie cała trasa.
Oczywiście, że nie. Bo to auto jest diabelnie szybkie.
Zahamowanie w plecach.
No, mnie tutaj rzucało.
Lewo, prawo, ale jednak widzisz, on ci tam mówi, tam był jednak. Pełen gaz, pełen gaz, ostatnia prosta.
I pełen gaz, no pełen gaz był, pełen gaz. Ciekawe, czy będzie, czy będzie mieli kołami tak jak ja.
Poczekaj na to. Ale bardzo ładnie przejechał. Piękna ta ostatnia sekcja. Skup się, wytrzymaj to ciśnienie, odprostowana kierownica, pełen ogień.
Ogień, ogień, ogień. No, trochę slalomem, ale jest.
Pięknie.
Ładnie, brawo.
Nie podam czasu, ale powiem tak. Dobry przejazd.
Już myślałem, że powiesz, że cię zawiodłem.
Nie zawiodłeś mnie, bym powiedział nawet wręcz przeciwnie, że po tym błędzie wyciągnąłeś wnioski. Także to taka trochę duma dla nas instruktorów zawsze.
Uff. Proszę, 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 żebym miał tutaj wygraną, bo wiedzcie, że jeżeli nie wygrałem, to to jest moja wina, a nie wina Subaru, bo Subaru jest fantastyczne. I jak?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jak? I jak, panowie?
Jak się czujesz?
Bardzo podekscytowany, adrenalina buzuje w mojej krwi.
Jak tętno w normie?
Nie, bardzo poza skalą.
<laughs>
To inaczej, jak czujesz? Wygrałeś czy nie wygrałeś?
Na pewno pojechałem dużo bardziej agresywnie.
Zdecydowanie, to się zgodzę.
Było więcej piszczenia opon, jakichś tam slajdzików lekkich.
Tylko że jak to jest, tendencja jest taka, że im więcej jakby agresji w jeździe, im więcej dźwięku z opony, tym gorszy czas.
Zdaję sobie z tego sprawę, dlatego się troszeczkę boję.
Moje się kręciły w miejscu, dlatego nie piszczały.
pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dziewięć. Bardzo dobry czas, jak na taką pętlę. czterdzieści dziewięć zero sześć. Gratuluję.
Fern- Fernando Alonso?
Myślę, że Łukasz też powinien.
Robert Kubica. Także co, no wyszło na to, że kierowca i samochód tworzą razem idealne połączenie.
W stu procentach się zgadzam. Auto jest po prostu świetne.
Kierowca
Jest y, dopełnieniem samochodu, możemy tak powiedzieć?
Yy, no, wypełnieniem.
Dodatkiem.
łącznikiem.
Bagażem.
Balastem.
Obciążeniem.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Wygrane, wygrane.
<laughs>
<laughs> Ok, moi drodzy, także to by było wszystko w dzisiejszym odcinku Wheel with It Battle. Nie, przepraszam, jak pewnie dobrze wiecie, to nie jest wszystko, ponieważ teraz wchodzi najważniejsza część, czyli część, w której to wy decydujecie, który z samochodów przejdzie do kolejnego etapu. Samochód mój czy samochód Łukasza? I myślę, że Łukasz w końcu przyzna wyższość Subaru nad Mitsubishi, prawda?
Ja i tak wiem, że widzowie będą się kierować wyglądem samochodu i po prostu jego właściwościami i historią. Jeśli chodzi o samo w sobie drag race, brakło mi opon, jesteś lepszy na torze, więc czasu, czasówka była różnicą w kierowcach, a moje auto i tak jest lepsze. Jeśli chodzi o pakowność, wolę mieć jedną walizkę i dobry subwoofer.
Winny się tłumaczy, także myślę, że jasno macie tutaj określone to, który samochód w dzisiejszym odcinku jest zwycięzcą.
Nie. Mitsubishi.
Pamiętajcie, żeby głosować na Subaru.
Mitsubishi.
I tym pięknym akcentem na tle zachodzącego słońca nad torem Kielce kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję Ci, Łukasz, za pojedynek.
Dziękuję.
Poszło Ci super, ale auto masz gorsze.
Tobie również. Nie, ty masz gorsze.
Nie, no ty masz gorsze.
Ty masz gorsze. Ty masz gorsze. No ty masz gorsze.
Idź pan, jedź pan już z tym, no.
Ty masz Porsche.